Ponad czterysta osób wzięło udział w rodzinnym pikniku pod hasłem Czas dla rodziny – integracja międzypokoleniowa. Na uczestników wydarzenia, który odbył się w minioną sobotę na rynku w Gorlicach, czekało mnóstwo atrakcji. Najmłodszych uczestników bawił teatr lalek Pinokio. Przedstawienie pod tytułem Przygody Wesołego Psiuncia w humorystyczny sposób przypomniało dzieciom, dlaczego tak ważne są miłość do zwierząt, pomaganie innym i uczynność. Ogromne zainteresowanie wzbudziły niecodzienne interaktywne warsztaty bębniarskie, w których brały udział zarówno dzieci, jak i ich rodzice, a także odbywające się przy stoisku Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej rodzinne czytanie w Teatrze Kamishibai. Na najmłodszych uczestników czekały zabawy z bajkowymi postaciami, animacje, tańce, zgadywanki, wata cukrowa, popcorn i lemoniada, a dorośli w tym czasie mogli wziąć udział w akcji Uwolnij książkę i podziel się rośliną. Odważni mogli spróbować swoich sił, biorąc udział w konkursach sportowo-rekreacyjnych. Tu wygranych jednak nie było. Każdy uczestnik otrzymał pamiątkowy medal, który będzie mu przypominał o udziale w rodzinnym pikniku. Domowe ciasta i regionalne potrawy czekały na stoiskach kół gospodyń wiejskich. Ogromna kolejka ustawiła się przed fotobudką. Powstawały rodzinne fotografie w wyjątkowych przebraniach i dzięki specjalnym tłom w sceneriach z bajek i różnych zakątków świata. Uczestnicy brali także udział w warsztatach tkackich, w trakcie których używając specjalnych krosyn uczyli się prostych splotów. Stworzone prace pozostaną z pewnością niezapomnianą pamiątką rodzinnego pikniku. Specjalne pokazy i warsztaty dla uczestników pikniku Czas dla rodziny Integracja Międzypokoleniowa przygotowali Karpacki Oddział Straży Granicznej, Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Niepołomice, Państwowa Straż Pożarna z Gorlic oraz jedenasty Batalion Wojsk Obrony Terytorialnej. Świetny występ pod nazwą Śpiewać każdy może przygotowali gorliccy seniorzy. Ich prezentacja zgromadziła pod sceną chętnych zarówno do śpiewu, jak i do tańca. W trakcie pikniku wśród uczestników rozlosowano gadżety oraz nagrody, w tym tą najważniejszą, czyli rower. Nagrody wręczali radny województwa małopolskiego panie Marta Mordarska i Jadwiga Wójtowicz, zastępca burmistrza Gorlic pan Łukasz Bałajewicz oraz zastępca dyrektora Departamentu Zdrowia Rodziny Równego Traktowania i Polityki Społecznej pani Katarzyna Kosik-Gajewska. Gorlicki Piknik Rodzinny Czas dla Rodziny Integracja Międzypokoleniowa miał także charytatywny wymiar. W trakcie imprezy na stoisku specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego z Kobylanki można było zakupić słodkości i tym samym włączyć się w zbiórkę funduszy dla podopiecznego Maxa, który w wyniku powikłań po przebytej sepsie nie jest w stanie się samodzielnie poruszać i wymaga kosztownej rehabilitacji i leczenia. Organizatorem wydarzenia była Fundacja Nowe Kierunki, a projekt był współfinansowany ze środków województwa małopolskiego.